Witam. W dzisiejszym odcinku będę bronił tezy, że wymiana akumulatora powinna być płatna. Na chwilę obecną wiele sklepów chwali się tym, że wymienia akumulator absolutnie za darmo. Jest to wielkie kłamstwo, gdyż aby wymienić akumulator we współczesnym pojeździe, potrzebna jest wiedza, czas i narzędzia, które są dość drogie. Dla mnie też taką dziwną sprawą jest to, że niektórzy chwalą się, że wymieniają akumulator, ale nie mają specjalistycznych urządzeń do zakodowania akumulatora. Dlatego też, jadąc do sklepu, dopytajmy się, się o takie sprawy. Teraz przechodzimy do sedna. Jeżeli ktoś wymienia za darmo, czyli nie wystawia za tą usługę paragonu faktury. I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację. Sprzedawca podczas wymiany akumulatora nie dokręca klemy. Ona spada podczas jazdy, pojazd traci wspomaganie, kierowca powoduje wypadek. Oczywiście biegli oceniają, że przyczyną wypadku była niedokręcona klema. Oczywiście moglibyśmy w tej sytuacji dochodzić odszkodowania, odszkodowania od sklepu, firmy, ale co z tego, jak nie będziemy mieli, mieli, jak nie będziemy mieli żadnego potwierdzenia dokumentu. Takim y, częstą przypadłością, którą ja widzę, to jest na przykład praktycznie nikt nie podpina wężyka odgazowującego pod akumulator. Nawet y, są takie przypadki, że akumulator jest gdzieś tam przed filtrem powietrza, są takie przypadki. Jest wsadzany zwykły akumulator i te gazy lecą do środka, do y, kabiny. Już nie mówiąc o tym, że gdzieś tam ktoś ma akumulator pod siedzeniem, lubi sobie gdzieś tam zapalić papieroska. Powiem Wam jeszcze jedno. Wiele sklepów wymienia akumulator, nie posiadając do tego, no, można powiedzieć, jakby prawa, gdyż jest to czynność już tak naprawdę naprawy pojazdów i aby wymienić akumulator, firma powinna posiadać odpowiedni kod P K D, tak, tutaj P K D czterdzieści pięć dwadzieścia Z. Tak więc, jak jedziemy po akumulator, to też dobrze by było sprawdzić, czy firma posiada w C E I D G taki właśnie kod. Ja teraz zwrócę uwagę dla tych, co prowadzą firmę. Jeżeli nie mają takiego wprowadzonego kodu, to nawet jeżeli wykupią najlepsze ubezpieczenie na świecie z naj, najszerszym tym zakresem, to ubezpieczyciel i tak nie wypłaci odszkodowania, jeżeli coś zbroimy podczas montażu. O tym należy pamiętać.
Właśnie, dlaczego brak kodowania akumulatora może być korzystny dla sprzedawcy? Przede wszystkim mówi, że robi kompletną usługę, nie musi ponosić kosztów urządzeń, zakupu urządzeń diagnostycznych, a wymienia akumulatory. Dalej, brak śladu, że akumulator był wymieniany w danej firmie, tak? Jeżeli będzie klient reklamował akumulator w przyszłości, sprzedawca może poprosić o dowód zakodowania akumulatora, bo, bo stwierdzi, że my przecież nie kodujemy. Powiem Wam, że ja ogólnie też nie żądam zapłaty za wymianę akumulatora, chociaż tutaj na końcu podkreślę, że ta cena i tak musi być gdzieś wliczona. Dlaczego nie, nie wymieniam za określoną sumę? Gdyż ogólnie klienci lubią coś za darmo, tak? Tak działa psychologia, tak działa konkurencja. Ja niestety muszę się dostosować do rynku, ale też jest taki jeden taki fajny czynnik, że ja na przykład wolę sam wymienić i wiem, że szyb, wszystko dobrze zrobiłem, bo z doświadczenia mogę powiedzieć, że jest grupa klientów, którzy w ogóle nawet nie mocują prawidłowo klem. Tak, to jest prawda, ktoś może powiedzieć śmieszne, ale wiele klientów nie dokręca. Normalnie wsadza, te klemy gdzieś są luźne, a nawet jeżeli dokręci, gdzieś są poluzowane. Później przyjeżdżają na reklamację. Ja staram się uniknąć takiej sytuacji, bo wiem, że ci co sami wymieniają, to zwykle przyjeżdżają coś reklamować. Właśnie, tutaj można by było powiedzieć, ktoś mógłby powiedzieć, skoro nie bierzesz trzydziestu do pięćdziesięciu złotych za usługę, za wymianę, to w takim razie weź złotówkę, tak, złotóweczkę, to przecież jest wartość bardzo niska, no ale tutaj znowu, tak, klient może powiedzieć, ten sprzedawca to nawet nie odpuści złotówki, tak, jest yy, dalej konkurencja powie, że w danym terenie świadczy usługę wymiany akumulatora jako jedyna za darmo, tak. Niestety tak działa rynek. Ja nie mogę działać taki, jakby powiedzieć, oderwany od rzeczywistości, tylko w jakiś sposób się muszę też dostosować do, te, do całości. Wnioski na koniec. Ja uważam, że jeżeli ktoś reklamuje się i mówi, że u nas darmowa wymiana akumulatora, u nas darmowa wymiana akumulatora, to jest taki tylko slogan, tak, po którym kryją się różne intencje sprzedającego, mające na celu za wszelką cenę przyciągnąć klienta.
Tutaj taka najważniejsza moja uwaga. Profesjonalna wymiana akumulatora we współczesnych samochodach generuje dość spore koszty, które ktoś musi ostatecznie ponieść. Oczywiście może to ponosić sprzedawca przez jakiś czas, ale i tak to musi przejść na klienta. Nie ma innego wyjścia, tak? Jeżeli pojedziecie gdzieś do, po zakup akumulatora, ktoś będzie wam kodował, montował i wam powie, że to jest za darmo, no to musicie podejść do tego z dystansem, bo na pewno gdzieś ta cena jest wliczona. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.